O Boże, ale ta impreza jest super, co nie, Klaudia? Oczywiście, pa... W ogóle jaka muza teraz leci? Ja właśnie nie wiem. Ej, w ogóle dziewczyny, gdzie są nasi chłopacy? Właśnie nie wiem. Może poszli na chatę czy coś takiego? Może. Ale fajna muzyczka. Co to? I don't wanna quit, a co? A, nic Sabina, tylko tak się pytam. A, dobra. Może ściszymy trochę, bo za głośno, co? Dobra, no to Franiu ściszyła. Dobrze, moi drodzy, a teraz zapraszam was na żart. No chyba tej idiotce kompletnie odwali. Żeby żarcie było, a jak coś wymyśli, no to trudno, nad... Zrezygnujemy z tej imprezy. Dokładnie. Ale super ta impra, co, Patrycja? No dokładnie, Aga. W ogóle nie wiem, gdzie są ci chłopacy. Może gdzieś poszli? A chyba poszli na chatę, bo mi powiedział y, Fabian, bo że nie może tu siedzieć do późna. Aha, dobra. Mój też poszedł. Mój też. Mój też. Mój też, mój też, mój też. A nawet akurat mój chłopak i Laura. Laura, co mówisz, że nie ma twojego chłopaka jak jest? A, zapomniałam. Jest Marcin? Jest. W ogóle, chłopacy, gdzie są, gdzie są, gdzie jest reszta? Gdzie się wszyscy podzieli? Ja właśnie nie wiem, bo im się nie chciało tutaj siedzieć, więc poszli już do domu. A pytałeś się, czemu idą? Cholera jasna. Pytałem im się, czemu idą do domu razem z Marcinem. Nie, Marcin, tak było? No oczywiście, że zapytałem się y, kolegom, czemu idą do domu, a oni, powie- a oni powiedzieli, że nie mogą siedzieć do późna, bo matka im nie pozwoli. Myśl, i tak, tak myślałam, że tak będzie. Serio? No serio. Dobra, Marcin, chodź, my też musimy spać na chatę. No to widzimy się do... Do kiedy? Ale fajna muzyczka leci w ogóle. No to widzimy się do kiedyś, nara. Chodź, Marcin. Już idę, Josh. Powodzenia na imprezie. Nara. Kurde, ciekawe co teraz będziemy robić. No właśnie też nie mogę doczekać, co będziemy robić. Bo będzie zaraz żarcie. Fajna muzyczka leci. Ty wiesz, Patrycja, jaka to muza leci? Sabrina Carpenter Espresso. Skąd ty to w ogóle wiedzie, wiesz? Bo na przykład patrzę sobie na to. Na to, co puszcza Fran. Ale że na froncie, czyli że w ogóle nic nie puszcza, tylko z telefonu. Mm, nie wiem. Myślę, że, że możliwe troszkę. A w ogóle żarcie zaraz niedługo będzie, co nie, Skank? Oczywiście, Skank. Jak mogłam zapomnieć, że jestem taka głodna jak wilk. Ja tak samo. Dziewczyny, wy jesteście głodne czy nie? Kurde, jeszcze... Aha. O, hej, Skanki. Obudziłaś się do cholery? No, obudziłam. A w ogóle żarcie zaraz będzie, słyszałaś? Słyszałam, słyszałam, bo Frania mówi coś tam, że żarcie będzie. No wiem.
Ej, Anita Arlette. Y, sorry, y, reklama się włączyła, bo nieraz mi się reklamy włącza. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, dziewczyny. Nie no, Frania, nie jesteśmy. Tylko chodzi o to, że była trochę tam kilka reklam, ale to tak nic się nie stało. A, to spoko, już myślałam, że jesteście złe. Nie no, nie jesteśmy, Frania, co to jest głupoty, głupoty pieprz. Oczywiście, że nie. Dobra, moi kochani, teraz zapraszam was na pyszne żarełko. A kiedy to żarełko będzie? Niedługo, Madis. Niedługo. Ale przecież widzę, że coś tam jest. Czyli prawdopodobnie musimy już tam iść do tego stoiska. Anita, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, kiedy musimy zjeść yy, te pyszne żarty tam na froncie, widzisz? Widzę, widzę, Anita. Yy, Anita, Arletta, sorry. Sorry, że tak do ciebie powiedziałam. Nie jesteś zła? Nie, nie. Czasem już, coś, czasem, każdemu się czasem zdarzy, że się pomylisz ze mną i z tobą. Aha, do... Bo ja jestem Anita, a ty Arletta. No dokładnie. Teraz musisz zapomnieć, musisz pamiętać, że ty jesteś Anita, a ty Arletta. Y, że nie, ja jestem Arletta, a ty Anita. Właśnie wiem. Dobra. Y, Foxy, musimy iść na to żarełko, bo już się nie mogę doczekać. Oj, przywaliło się, przepraszam. Kobieto, coś ty zrobiła. Ale co, Foxy, o co ci chodzi? Przewaliłeś im zegar. Zegar. No sorry, to było niechcący, Fox. Nie jesteś zła? Jasne, że, jasne, że nie. Dobra, idziemy na to stoisko z pysznymi rzeczami i możemy wracać na chatę. No dobra, spoko. No to idziemy, no na co czekać. Madison, chodź tu. Czekaj na nas, Madison. Ciekawe, czy kąpiel też będzie, bo, bo widzę, że jakiś portal tam jest. No chyba będzie, tak? Nie musisz mówić, no. Klaudii, przecież wiemy. Ale, nie mu- ale Frania nie mówiła dokładnie, czy jest kąpiel, czy nie. No cholera jasna. Przecież je, jest tu portal, nie widzisz? Widzę, widzę, nie drzyj się. Spokojnie. Zróbcie trochę odstępu, bo dziewczyny też będą. Dobra, robimy odstęp. Chodź, Anita, tutaj siedzisz. Będziesz tu siedziała. Dobra, Patrycja, chodź. Ale super, że to żarcie jest zaje- będzie zajebiste. Co? No nie wiem, czy aż takie zajebiste. Może będzie takie... Takie... dwa na dziesięć. Właśnie wiem. Dobra, Kornelia, chodźcie. Już idziemy, nie drzyj się, Agata. Kurde, czemu ja w ogóle nie mogę stanąć? No bo kieckę źle założyłaś, Kornelia, dlatego. Nie o to w tym chodzi, Aurora. A w o czym? Nieważne, później, później, później ci powiem. Dobra.
Weź y, przesuń to wyro, Waleria, bo inni się chcą też zmieścić. No dobra, no to tu. Ale że tak na samym końcu, czy o co chodzi? Nie, bo wy też idziecie, tak? Muszę dla was miejsce zrobić, żebyście nie marudziły. Dobra, dobra, mów sobie ile chcesz. Nie będziemy tutaj swoich... Nie będziemy twoich debilnych y, planów, y, ten... Nie będziemy twoich debilnych rzeczy tam słuchać przez ciebie. No stój żeż normalnie, Kornelia. Kornelia, czemu się ciągle ty przewalasz? No nie wiem, bo ta kiecka jest jakaś dziwna, no nie mogę na nią stanąć. No to mogłeś sobie kupić inną. O, dobra, teraz zajebiście do, idealnie stoję. No, to po co marudziłaś? Na cholerę marudzisz. Jak, jak ci się coś nie podoba, to musisz zrezygnować z nim. Koniec tematu. Um, dziewczyny, róbcie trochę kółko. Ale w ogóle kto dostanie te wszystkie jedzenie? Kto to w ogóle wszystko zeżre? Ja właśnie nie wiem kto, no. Boże, dziewczyny, wy zawsze musicie wszystko się wpytać, nie swoje... Dobra. Zrobimy tak, że same dziewczyny będą, a w pierwszym, ten, w drugim rzędzie będą e, też dziewczyny. Pięć. Zajebisty pomysł, to może tak zrobić. Dobra, Nadia tu będzie stała. Sabina. A w ogóle jeszcze Lisa, Foxy, Skanki, Skan. Gdzie mam się zmieścić? Nie wiem, gdzieś tu? Nie wiem. Może? Chodź do stołu, Lisa, Foxy. Już idziemy. Kurde, w ogóle nie ma tu miejsca. Może tu. Sorry, że zasłaniam, bo my też musimy coś zjeść. Nic nie szkodzi, Foxy, Lisa. Każdemu musi się czasem zasłonić. Dokładnie. Dobra, ja tu będę z Claudii. Ja też. Anita tu będzie. A Betta będzie tu. No i widzicie, jak to jest normalnie, nie wiem, idealne przygotowanie się i zasiadanie do... Znaczy, akurat my nie mamy krzeseł, więc... Więc bez krzeseł to ewentualnie możemy się yy, stać na stojąco. Ale dobra, nieważne. Ciekawe, co tutaj mają dobrego. Hmm, co bym pierwsze bym zjadła? Foxy, może coś byś też jadła? Aha, nie, bo ty jesteś lisem. Nie, ja bym zjadła to, kanapkę. Kanapkę z Biedry po dwadzieścia złotych? Bez przesady, przecież w ogóle ty kanapki mlecznej nie lubisz. Jak nie lubię, jak lubię? No to udowodnij, czy lubisz, czy nie. Bo ja nie wiem, czy ty lubisz. Bo ja myślę, że chyba ty nie lubisz raczej, wiesz? Lisa, nie, nie miej mnie za debila, przecież oczywiście, że lubię. No to czemu nie, nie spróbujesz? Dobra, spróbuję. Dobre, mmm. Jak ci smakuje? Właśnie. Bardzo smacznie. Możecie spróbować. Dobrze.
W ogóle, co, co bierzesz pierwszy, co, co, bierze, co bierzesz y, pierwsza do zjedzenia, Nadia? Nie wiem sobie. Ja bym zjadła na twoim miejscu Snickersa, lizaka, jakiś napój malinowy. To w ogóle serwują tu napój malinowy. Znaczy Frania to serwuje chyba, tak? Czy mi się tak po prostu wydaje. Chyba ci się wydawało, Sabina, bo, bo akurat tam, gdzie pan mi czytał ten gaz, ten, e, ga, ten książkę o klejnocie, to chyba prawdopodobnie coś serwował, jakieś lizaczki. No przecież byliśmy w sklepie, tak? No aha, zapomniałam. Ej, patrzcie, Lola idzie. Ciekawe, co ona tu chce. Nie, Laura? Bo to zawsze jacyś ludzie coś, coś chcą. No bo chcą, Antonina, no nie, nie moja wina. No właśnie wiem. A ciekawe, co ta Lola chce, Lena, co nie? No, Felina. Ja się nie mogę doczekać, czy ona też na imprezę. Mhm, ciekawe. O, hej! Hej, co ci tak w ogóle nie było do jasnej? Sorry, że mnie tak długo nie było, bo nie wiedziałam, o której jest impreza i w ogóle. O, od osiemnastej do północy jest. Aha, dobra. Dzięki za przypomnienie, bo bym tak akurat to bym nie wiedziała. Gdzie jest Waleria? Waleria jest z tyłu. Dobra. A, a ta piosenka to śpiewam Make You Mine Madison Beer. Czyli ona pije piwo? Aurora, co to odwala? Oczywiście, że nie. Takie ma po prostu nazwisko, no tak? Aurora. Właściwie wiem, Kornel, nie musisz drzeć na mnie mordy. No dobra, spoko. Nie no, na masakra. Ciągle mi się te głupie reklamy włączają jakieś zasrane, no co oni? Tyle reklam nawalają, że masakra, no. Ludzie. Dobra, to gdzie mogę siadać? Gdzie mogę stać? Sko- szkoda, że nie ma krzesła, ale mogę stać. Ale jeszcze się muszę Walerii zapytać. Waleria, przepraszam za spóźnienie, nie wiedziałam, o której jest ta impreza i nie wiem, nie wiedziałam, u kogo jest. U mojej najlepszej przyjaciółki Frani. A, mam nadzieję, że się na mnie nie, nie, nie gniewasz. A w ogóle miałam przyjść w sukience czy bez? Obojętnie ci to zależy, czy bez, albo tam z. Aha, bo ja nie byłam w Ciucholandzie, więc nara. Papa. Dobra. Zasiadam do tego stołu. Dobra, jest jak było. Nie, nie będzie tutaj żadnego bez, bez znęcanego się pieprzenia jakiś tam. Dobra. No to co jemy najpierw, dziewczyny? Właśnie nie wiem, co pierwsza jest Fiona. Właśnie nie wiem, Edyta. Bo ja jem na przykład Kinder Bueno, lizaka, napój o smaku malinowym. Ten to akurat to był w sklepie u pana Misia. I, i Frania też tu serwuje, czyli moja y, siostra. Dobrze mówię, nie? To jest moja siostra Frania. No.
Dobra. Nie wiem, co to mam pierwsza zjeść, ale mi się wydaje, że mogę sobie zjeść e, sneaker. A wy? Jak wy obstawiacie, dziewczyny? Wiesz co, Lola? Ja bym zjadła na twoim miejscu e, Kinder Bueno. Ja też bym chciała Kinder Bueno. Patrycja, nie podzielisz się? Przecież się podzielę. Dzięki Bogu, bo tak to bym się zabiła, jak się nie podzielisz. No przecież się z tobą podzielę, no Sabina. Nie wiem, nie za idiotkę, proszę cię. Dobra, Patrycja. Ej, ciekawe, czy w ogóle Maria, y, Tostowa, Eliza i ta Lodowa dostała zaproszenie. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy przyjdą. Frania, chodź tu. Idę, Waleria, nie drzyj się. Idę, idę. Wycho- wychodzę z baru. Y, sorry, bo muszę gdzieś wyjść, muszę do, do tego, do kibla iść. Dobra, to idź. O co chodzi? A powiedziałaś im, że idziesz do toalety? No powiedziałam im, o co. To była taka ściema. No dokładnie. A w ogóle jestem ciekawa, czy Maria Tostowa, Eliza Lodow i Lodowa wiedzą coś o tej imprezie i może dostały zaproszenie. A ciekawe, czemu ich nie ma. Hmm, to jest bardzo podejrzane, czemu ich nie ma. Może poszły, nie wiem, na piwko ze znajomymi. Może tak, może nie. Tego nie wie nikt. No dokładnie. Ej, patrz, chyba idą. Serio? No oczywiście. Idzie Maria najpierw. O, siemka. Ej, co tak w ogóle długo nie było? A, bo mieliśmy z y, ten... Z lodową kilka planów. Czyli, że może do tego portalu wrzucimy poncz. Ty, no dobry pomysł. Siemka. Elo. Idą Tostowa i Eliza. O, modelki teraz lecą. No i gdzie jest ta Frania? Przecież powinna już dawno, dawno z kibla wyjść. No bo powinna. A tam y, się okazuje, że gada sobie z dziewczynami. Co ty gadasz? No, mówię serio. Że co? Ona gada z dziewczynami? To czemu ona nie poszła do ta... No właśnie nie wiem czemu. Co, ona jakaś nienormalna jest. No bo jest. Nie no, to jest masakra. Przecież ona niedawno z kibla powinna wyjść. No właśnie wiem, ale to jest robi dziwne, nie Klaudii? No oczywiście, przecież powinna wyjść z toalety niedawno. No bo powinna, Klaudii. Mhm. Ciekawe, jak tam długo będzie siedziała w tym kiblu. No, pe pewnie z dwadzieścia cztery H. Ale o co chodzi? No bo ten, słyszałaś to? Ale co? No, że Frania gada sobie z dziewczyną. Przecież ona była na stole niedługo wyjść. O Boże, ale wy macie pomysły, naprawdę. Ta Frania, ta Frania jest jakaś dziwna ostatnio, bo... Bo ten... Bo ona sobie gada z Lodową, Elizą, Tostową i Marią. Wiesz, o co chodzi, a jej długo, a jej długo nie ma w barze. Ty, to trochę się robi podejrzane, co nie, Antonina? Oczywiście, Auro. Trochę robi się, trochę...
Trochę bezczelnie, że jej tak długo nie ma. To bez sensu. No bez sensu, jak nie wiadomo co, przecież to jest taka masakra, że normalnie nie wiem. Się zabije normalnie. Antonina, co ty chrzanisz? Przecież nie, nie się nie zabijesz, bo po prostu tak na żarty wszystko mówisz, wiesz? Wiem. Nie musisz mi mówić, co mam robić. Dobra, dobra. Dobra, ja może po nie pójdę. Albo ja może pójdę. Nie, to ja mogę pójść. Dosyć, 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 do, dosyć, spokojnie dziewczyny. Ja może pójdę. Zobacz, co, co tam się odwala. No to pójdź. Jak tam, jak, jak przyjdziesz, to, to powie, to, to powiesz, to zapytasz nam się, co się tam dzieje. Dobra. W ogóle co wy sobie myślicie? O, e, cóż, hej Lola. Nie wiedziałam, że ty też tu przyszłaś na imprezę. Pewnie chciałaś coś zrobić, pewnie chciałaś coś odwalić. Nie, nie chciałam nic odwalić. Co wy sobie myślicie? Wy gadacie ze Franią, a Frania nie była dawno w toalecie? Przecież Frania powinna iść do toalety. Co, co ty sobie myślałaś? Że co? Ale o co ci chodzi, Lola? Przecież ja tego skłamałam, że idę do toalety, a Lodowa, Maria, Tostowa i Eliza przyszli z nami na pogawędkę, prawda? No prawda. Co ty sobie w ogóle myślisz? Czy ty siebie słyszysz w ogóle? Wiesz, co to znaczy iść do kibla? Czy idziesz do toalety, yy, wysikasz się i dziękuję do jedzenia. A nie, że sobie gadasz z dziewczynami i przedłużasz czas. Co to w ogóle ma być? Przecież to jest takie bezczelne i takie bez sensu. Ale Lola, o co ci w ogóle chodzi? Przecież my chcemy sobie pogadać, a ty się wtrącasz. To ty się nie wtrąca, Lodowa, bo ja wszystko wiem. Ale co wszystko wiesz? Ty mnie z jakichś idiotów, co? Nie, nie mam za was idiotów, tylko po prostu wam mówię, co jest. To sto. I mnie tutaj, i mi tutaj nie kłam, że, że jakieś głupoty, że Frania ma, ma gadać z wami i nie idzie do toalety. Sorry. Nic się nie stało. W ogóle dlaczego, dlaczego ty, Frania, nie idziesz do toalety, tylko se gadasz z dziewczynami? Bez sensu. O, zapomniałam iść do toalety. Za późno już, za późno. Co się tam w ogóle dzieje? Frania, czemu, czemu nie powinnaś być w toalecie? No bo zapomniałam, Agata. No jak zapomniałam, Frania? Błagam cię, ty normalnie nie rozśmieszę jakimiś tekstami, bo ty jak nas rozśmieszę, bo ty jak coś wymyślisz, to normalnie się poży... Naprawdę. No, Agata ma rację. W ogóle co wy sobie myślicie, że Frania ma iść do toalety? Czego wy w ogóle nie rozumiecie w tej piosence? Ale że co, Lola, jej nie o co ci... To, to z tobą idź się załatw, bo naprawdę źle ci się z oczu patrzy. Naprawdę. Dobra. To co, może coś wymyślimy? Coś wymyślimy coś. Co niby znowu wymyślicie? Hmm? Może jakieś, nie wiem, kąpiel czy... Zresztą gówno z tym, bo wiecie, że kąpiel to jest... To jest takie przyjemne. A może kąpiel z ponczem by się nadała do, do kąpieli do, do was? O, bez przesady. Tostowa.
Idziemy, Agata, nie będziemy ich słuchały, chodź. Oj, moja kiecka. No i co was tak w ogóle długo nie było, dziewczyny? No bo y, ten, Frania miała iść do toalety, a zamiast pójścia do toalety gada sobie z dziewczynami. Co? To jest jakieś nienormalne. No dokładnie, bo w ogóle... Czekaj, ja, ja idę to załatwić. Frania, chodź tu. Znowu jakiś pacho... No serio, nie, mo- nie dasz nawet pogadać, Kornelia? Co ty jesteś? No, ty się w ogóle siebie słyszysz? Ale o co ci znowu chodzi? Znaczy, o, o co tobie w ogóle chodzi? No właśnie, kobieto, skąd ty się urwałaś? Jak to skąd się urwałam? No, to stowa, posłuchaj mnie. Franie miała iść do toalety. No i co z tego? Przecież ona skłamała, że tylko idzie do toalety, tylko poszła pogadać sobie z nami. Gówno mnie to obchodzi. Frania cię normalnie zabije, jak, nie, jak, jak psa. Normalnie ty jesteś jakaś, nie wiem, najgorsza nastolatka w mieście. Kornelia, wy, czy ty w ogóle siebie słyszysz, co mówisz? Jestem najlepsza w tym mieście. Mhm, najlepsza to, to zaraz od razu będziesz. Ale dobra, nieważne, nie gadamy o jakichś tam pierdołach, tylko gadamy, co się tutaj w ogóle dzieje. Wiesz, bo to nie, to nie było tak, to ja nie chciałam iść do toalety, więc poszłam pogadać sobie z dziewczynami. Aha, wiedziała! Bo było widać to już po twojej minie, Frania. Aha, i zaraz zadzwonię na policję. To se dzwoń! Co mi, co mi zrobi? Masz, czter... Masz piętnaście lat. Powinnaś sama wiedzieć, że e, ten... Że dzwonienie na poli... Jak, e, że dzwonienie na policji, z- jak gadamy, to jest nielegalne. Mhm, jeszcze zobaczysz, kretynko, że tak się to po prostu tak stanie. Normalnie to za oszołomy z was, naprawdę. O co jej w ogóle chodzi? Ja właśnie nie wiem, o co jej chodzi, ale dobra, nie słuchaj jej. Stanę się chyba największym poś- pośmiewiskiem świata.